Słuchajcie, wszystko co dobre, wiadomo, szybko się kończy. E, tak jest także z naszym sezonem pierwszym e, dla kanału Hample T V. Musimy Wam z przykrością zakomunikować, że szykuje się posezonowa przerwa. E, dwa tygodnie trochę za mało, dwa miesiące myślę, że wystarczająco. Więc postanowiliśmy w zespole ze wszystkimi zrobić pauzę. Pauzę produkcyjną, urlopową. Może nie wykorzystamy w pełni tych ośmiu tygodni na to, że będziemy się leniuchować, ponieważ jesteśmy w trakcie przygotowania scenariuszy na kolejne epizody sezonu drugiego, który już wkrótce, który też zagości na Waszych telewizorach, telefonach i tabletach za dokładnie dwa miesiące. Będzie się działo, będziemy także robić projekt samochodu, o który wszyscy się upominali. Nie da się chyba robić w Polsce kanału samochodowego na YouTubie bez tej tematyki i bez nacisku na ten rodzaj konkretnych samochodów, więc będzie on także na naszym kanale. Też jesteśmy podjarani tym tematem, ponieważ nie, nie eksplorowaliśmy go w poprzednim sezonie, ale myślę, że zakróluje on w sezonie drugim. Także podsumowania dwóch dużych projektów w ramach naszego kanału odbyły się w dwóch poprzednich odcinkach. Także stety, niestety robimy ośmiotygodniową przerwę.
Działamy, nie zatrzymujemy się. Będziemy wrzucać Wam pewne jakieś tam storki, relacje. Na TikToku może pojawią się jakieś też roleczki, więc cały czas będziemy aktywni, ale filmy na YouTube dopiero pojawią się po około ośmiu tygodniach.
Sezon jeden jest już za nami, sezon dwa jest przed nami. Także zostańcie, śledźcie i za dwa miesiące się widzimy.
Kochani, zmierzamy teraz w pewne miejsce, na zamkniętą drogę, sprawdzić przyspieszenie naszego czerwonego Hellboya, bo w sumie ani razu tego nie robi, nie zrobiliśmy jeszcze.
Dobrze przyspiesza.
Przyspiesza, dobrze jeździ, dobrze pana nie...
Pokaż ładne pudełeczko, które nam pomoże. Pewnie wszyscy widzowie znają to pudełeczko.
Jest pewna apka, która wspiera to pudełeczko. Nie jest to lokowanie produktu.
Tutaj się ładuje się taki odragi.
Tak. Może się już nawet naładował, bo światełko przestało, nie?
Albo się powerbank wyładował.
Sprawdźmy w ogóle, czy działa.
Czekaj, bo rączki nie mam. O. Taki dragi. Łączy się z telefonikiem. Pewnie wiecie nawet, co to jest, bo większość youtuberów używa tego.
Kochani, drogiego znacie, chcemy podłączyć pod telefon i zobaczyć w końcu, jak ta korweta oficjalnie przyspiesza. Sprawdzaliśmy to kilkukrotnie albo niejednokrotnie z Maxem, a teraz chcemy zrobić tą małą niespodziankę. Czasami trafi się jakiś komentarz, zachęcamy do komentarzy pod każdym z odcinków o tym, jak samochód przyspieszał, więc dzisiaj chcielibyśmy to oficjalnie sprawdzić i zweryfikować.
Pokazać na filmie. No, o Jezu!
Jak widzimy, narywisty ten konik, ale chcemy go jeszcze bardziej oficjalnie sprawdzić. Słuchajcie, bo oczywiście jesteśmy na etapie pisania scenariuszy do poszczególnych odcinków. Eee, są pewne wątki, które chyba będę chciał pozostawić na... Chcemy pozostawić jako niespodzianka, żeby jednak nie zdradzić tematów e, odcinków, które będą, ale wciąż jesteśmy na etapie dobierania finalnych projektów samochodów, bo chcemy kilka samochodów zmodyfikować oczywiście w sezonie drugim, ale co byłoby dobrze, to byłoby fajnie wiedzieć od Was, czy na przykład interesuje Was modyfikacja klasycznych emeczek, trójeczek, na przykład E trzydzieści sześć, E czterdzieści sześć, które z jakimiś dodatkami Rocket Bunny mega fajnie wyglądają, którymi można też fajnie polatać bokiem. Pewnie większość Was już miało okazję polatać E trzydzieści sześć i czterdzieści sześć bokiem. Czy taki temat byłby w okrę-, w kręgu Waszych zainteresowań, czy może całkowicie e, japońska motoryzacja, S czternaście, Silvia, em, Toyota Supra, ponieważ jak wiemy, no Toyota w Liberty Walku, którym teraz jedziemy, Liberty Walku jedziemy korwetą, ale Liberty Walk do Toyoty jest też mega kosmicznie, fajnie wygląda. Temat może trochę już jest znany wszystkim widzom i YouTube'owi, ale może chcielibyście zobaczyć w jakiejś niestandardowej wersji e, Toyotę. Też piszcie w komentarzach. Jesteśmy w stanie na tym etapie wrzucić jeszcze dedykowany projekt bezpośrednio od widzów. Także komentujcie. Być może jak będzie kilka trafionych komentarzy, że będą te komentarze w grupę odbiorców celować, to może zrobimy też ankietę pod tym odcinkiem, żebyście mogli ewentualnie wybrać tematyczny projekt typowo robiony dla widzów, czyli temat samochód i modyfikację samochodu w taki sposób zrobiony, jakbyście chcieli zobaczyć je na kanale. Specjalnie dla Was, tylko na Hample T V.
Także dajcie nam znać poniżej w komentarzach. My będziemy tam sobie co jakiś czas czytać. I może zrealizujemy pewien pomysł.
Kochani, przygotowaliśmy dla Was taką małą niespodziankę. Tą małą niespodzianką jest Dragi, jak mogliście już zauważyć wcześniej. Będzie to pomiar od y, zera do stu. No zobaczymy, co to nasze autko potrafi. Główny dyrektor Hample T V nam właśnie zmieni tryb w samochodzie. Z, z zwykłego, nie w sumie niezwykłego, bo to jest his.
Trybik zmienimy z szesnastki na czternastkę, bo na czternastce jest mniej trybików i się szybciej rowerem jedzie.
Z
Słuchajcie, teraz mamy mój tryb, oczywiście klapy otwarte, ale pozostałe rzeczy soft, ale ustaliliśmy z Maxem, że wrzucimy od razu tryb
super, super high.
wyścigowy i spróbujmy na razie z włączonymi systemami, czyli w sumie tutaj e, tak, P T D T, P T D T jest.
P T M nie jest włączone po prostu. Zapytacie, co to jest P T M? Nie wiem. P T M to P T M.
Tak, parametry na razie mamy dobre, dziewięćdziesiąt dwa stopnie, sto siedemdziesiąt sześć, jeśli chodzi o ciśnienie oleju, więc wygląda na to, że jest bardzo dobrze. Żeby nam się dobrze jeszcze jechało
Kamerkę masz na górze, pamiętaj. Aha, szybkę.
i żeby było słychać, jak się jedzie. <laughs> Dobra, słuchajcie, to podłączamy Dragiego, nie marnujemy czas i lecimy. Tak jest, apka. To nie jest lokacja produktu, lubimy z niego korzystać, dlatego go pokazujemy. Connect. Połączony. Jesteśmy na zamkniętej drodze. Nikt nam tutaj nie będzie przeszkadzał. Jedziemy z dodatkowym obciążnikiem z prawej strony.
O. Aktualnie pokazuje nam z moim balastem cztery sekundy prawie równe. Pierwsze podejście.
Tak, pierwsze podejście, ale co warto powiedzieć, to za chwilę troszeczkę wyłączymy systemów, żeby było łatwiej. Zrobimy jeszcze z obciążnikiem z prawej strony.
A później bez obciążnika, wszystko z bagażnika wyjmiemy.
Potem bez obciążnika, ale temu obciążnikowi też damy okazję skorzystać, bo on jest o połowę lżejszy ode mnie, więc może się okaże, że Max będzie miał najlepsze osiągi tutaj. Teraz tak.
Wyłączamy wszystkie systemy, tak.
Tu jeszcze wyłączymy mu. Naciśnij kontrolę trakcji włączony, odrzucony. Że możemy włączyć, wyłączyć. Dobra. Układ wyłączony. Co jeszcze więcej? Wyścigowy.
Kurde, gorszy czas.
Gorszy?
O zero zero mamy cztery zero osiem, a mieliśmy cztery zero trzy.
Tryb Z aktywny. Naciśnij ponownie, aby włączyć P T M. Nie, nie, nie.
O, jest, widzisz?
A.
Odkrywamy nowe...
Druga kontrola trakcji. No to teraz zapierdzielamy.
Już, już, ale on się kręcił teraz do czterech, nie?
Tak.
trzy siedemdziesiąt pięć.
To jak nie będzie la kukaraczy na pokładzie,
To będzie trzy i pół.
ale wtedy te trzy dwa sekundy widać jest trudne do, do osiągnięcia.
Piąteczka.
Damy mu chwilę odpocząć. W tej próbie pojadę ja, ale w następnej próbie też pojedzie Max, żeby zobaczyć, bo jednak Max może być trochę lżejszy ode mnie. Znacząco, o jakieś trzydzieści procent, może czterdzieści procent, więc zobaczymy, jak trochę mniejszy jeszcze kierowca e, będzie mógł wycisnąć z tego samochodu. Także mamy trochę mniej kilogramów na pokładzie, trochę obniżymy samochód. O, bo być może ciśnienie powietrza pod pojazdem było zbyt duże, bo pamiętajmy, że jesteśmy zrobieni na airlifcie, byliśmy mocno podniesieni, to teraz jeszcze troszeczkę zmniejszymy ilość powietrza pod samochodem, więc może troszeczkę też to poprawi, choć czy przyspieszenie niekoniecznie, ale za chwilę to sprawdzimy. Druga rzecz, eee, ok, wstawimy tutaj, to będziecie widzieć na bieżąco, jaki był wynik może. Mam nadzieję, że to będzie widoczne z waszej strony, więc zaczynamy. Dam Maxowi świat-, sygnał światełkami i lecimy. Przeczytamy tylko, wszystko gotowe. Start. Chyba żeśmy za mocno stracili trakcję. A wy już widzicie pewnie wynik, a ja zaraz zobaczę. trzy sześćdziesiąt jeden, spoko. Ale jesteśmy wciąż w obszarze trzy i pół sekundy, a on ma albo trzy dwa, albo trzy i pół fabrycznie. Wszystko powinno być zrobione. Damy Maxowi sygnał, że jedziemy. Wszystko jest gotowe, dragi włączony, to zapierdzielamy. Zapomniałem włączyć biegu. <laughs> Gotowy? <laughs> To lecimy. O!
Ciekawe, ciekawe. trzy sześćdziesiąt osiem. Czyli ten trzy sześćdziesiąt jeden póki co był najlepszy. Park, drive, go. trzy sześćdziesiąt cztery niestety. Ale zaraz będzie zmiana i zobaczymy, co przy mniejszej masie, ale równie sprawnej nodze Maxa uda się jeszcze z tego wyciągnąć.
Kierowca testowy Corvette Liberty Walk, lat dwadzieścia pięć, Maksymilian Fałek, dzień dobry. E, idziemy do samochodu. Dobrze, kochani, pierwszy pomiar. Zaczynamy za trzy, dwa, jeden. Znając życie, to telefonu tutaj nie zostawił, nie? I nie zmierzymy tego. Ruszamy. Tutaj się nagrywa, tu się nagrywa, tam jest kciuk w górę. Jedziemy. Ja to mogę takie odcinki generalnie codziennie nagrywać. Mi to się podoba, wszystko jest pięknie. Dobrze, kochani. Drive. Patrzymy, czy coś nic nie jedzie. Klikamy gaz do ten hamulec, pyk. I jest. Mua. Czas trzy siedemdziesiąt dwa. Dobrze, kochani, poprzedni pomiar wynosił trzy siedemdziesiąt dwa na P T M na maksa, a P T M do połowy było trzy sześćdziesiąt dwa, więc spróbujemy, spróbujemy jeszcze raz do połowy. Spytamy się, czy jest ok, jest ok. Wszystko tutaj działa, wszystko jest pięknie. Wrzucamy sobie drive'a, gaz do dechy i go. Tyle samo, no to nieźle.
Dobrze, kochani, ostatni, ostatnia próba pomiaru. Teraz jesteśmy na P T M cztery, czyli na sporcie. Wcześniej nie udało się pobić tych, yy, wyników. Zobaczymy, czy jesteśmy gotowi. Jesteśmy gotowi. Klikamy drive, patrzymy, coś jedzie za nami, nie jedzie. trzy, dwa, jeden. trzy sześćdziesiąt sześć. Nie uda się. Tutaj jest lista. Miel-, mieliśmy teraz trzy osiemdziesiąt trzy. Ja miałem trzy sześćdziesiąt sześć, trzy siedemdziesiąt dwa, trzy siedemdziesiąt dwa, tata miał trzy sześćdziesiąt dwa, trzy sześćdziesiąt jeden, trzy sześćdziesiąt cztery, trzy sześćdziesiąt osiem. Czyli wychodzi na to, że tutaj, dobrze pokazuję tutaj, trzy sześćdziesiąt jeden, najszybszy czas tego oto pana.
Ale twój był trzy sześćdziesiąt dwa.
Więc o zero zero jeden tylko się różniły.
Więc teoretycznie osiągi no, dwóch różnych kierowców, dwie różne masy, różne kombinacje, kombinatoryka ustawień, ale no niestety nie udało nam się przy tym ustawieniu i konfiguracji samochodu przekroczyć dzisiaj trzy sześćdziesiąt, nie?
No niestety.
A liczyliśmy, że będzie trzy dwa nawet, nie?
Pytanie, czy to zależy od Liberty Walka, że jest cięższy pewnie trochę, czy coś, czy,
No możesz mieć rację, no, że jednak ta aerodynamika jest trochę zmieniona, może trochę jest teraz cięższy samochód.
czy może trzeba było opony dogrzać inaczej? <laughs>
No koła są też duże, duże, nie? Bo to są takie petardy, że...
No tak. Ale świetnie się bawiliśmy.
Oczywiście.
Myślę, że czas też jest dobry w sumie. Nie, przecież wolne to to nie jest.
Tak, i miejmy nadzieję, że jak zmontujemy, to materiał będzie cieszył wasze oko, także
Tak jest. Do zobaczenia.
dziękować i do zobaczenia, hej.
Siemanko.